Siemanko moi drodzy, witajcie na kanale Diavoli RossoNeri. No cóż, zaczęło się jak się zaczęło, jak zwykle tak naprawdę znowu będzie mecz o wszystko, mecz o honor. Podsumujmy sobie, graliśmy z najgorszą drużyną na całych mistrzostwach. Dostali się na te mistrzostwa rzutem na taśmę. Że to, Jezus, Boże, aż mi brak słów, no. Kurde, jak ja jeszcze raz usłyszę od kogoś, że mamy taką super drużynę, że jak teraz coś nie wygramy, to kiedy mamy wygrać? To, że mamy najlepszą drużynę, odkąd ja oglądam piłkę nożną, to jest fakt, ale że takie drużyny jak Francja, Portugalia, Niemcy, Włosi, Anglicy byli od nas lepsi 20 lat temu, 10 lat temu, 5 lat temu, to nie znaczy, że my mamy teraz najfajniejsze pokolenie przez te ostatnie na przykład 20-30 lat. To nie znaczy, że inne kraje spały. To nie znaczy, że oni też mają takie złoto. Na przykład jak ja sobie pomyślę, że taki Tomori nawet się nie dostał na ławkę rezerwowych, nie dostał powołania. Taki Theo Hernandez nie dostał powołania do reprezentacji Francji. Większość tych krajów ma takich zawodników, którzy się nawet nie dostali na te mistrzostwa, co u nas by grali w pierwszym składzie. Także oczekiwania wobec tej drużyny nie za bardzo. No ale to jest turniej, nigdy nie wiadomo, no. Już się zdarzały takie historie, że romantyczne. To nie jest jakby liga, że musisz zagrać dobrych 38 meczów. Tutaj każdy może coś pokazać, no a my pokazaliśmy się jak zwykle. No, po prostu bohater meczu. Nie mam słów, jak ja zobaczyłem tą czerwoną kartkę, a przyznam się szczerze, nawet nie oglądałem tego meczu, bo miałem spraw trochę do załatwienia. Szczerze mówiąc, wolałem wziąć moją dziewczynę, którą serdecznie pozdrawiam, mojego największego fana, która bardzo mnie supportuje w tym, co robię i dlatego jej bardzo dziękuję. Wolałem wziąć ją po prostu na kolację, niż oglądać ten mecz, bo tak naprawdę byliśmy w centrum handlowym, jak widziałem tą czerwoną kartkę, bo oglądali właśnie na telefilmie ludzie. No i powiedziałem, dobra, już po tej czerwonej kartce to chodź, idziemy coś zjeść, bo to nie ma sensu. Ale tak, no ogólnie nasza grupa, no Hiszpanie ze Szwedami też słaby mecz. Mnóstwo niewykorzystanych sytuacji, ta Hiszpania to też już nie jest jak Hiszpania kiedyś, także na tą sprawę można powiedzieć, że ze wszystkich drużyn, które się zaprezentowały, to nasza grupa jest najgorsza. Oglądałem, szczerze mówiąc, to mecz między Szkotami a Czechami oglądałem, bo akurat mam home office, siedziałem sobie w domu, także sobie odpaliłem meczyk.
I muszę przyznać, że to był świetny mecz. To się tak przyjemnie oglądało i Czesi, i Szkoci. Trochę wynik taki nie fair, no ale Schick już nieraz udowodnił, że on takie bramki, jaką strzelił tą z połowy boiska, to i tak już pokazał nawet w Bundeslidze, że umie strzelać. W Romie mu nie wyszło, ale w Bayernie Leverkusen bardzo dobrze gra. Pamiętam, piękną też bramkę strzelił, taką z woleja bez przyjęcia przeciwko Bayernowi. Także Schick, świetny piłkarz, ale to nie znaczy, że Szkoci grali źle. Szkoci nawet, to jest taki nie fair wynik, no ale piłka nie jest fair. Wygrywa też ten, kto ma troszeczkę więcej szczęścia, ale mecz był naprawdę fajny, a na naszą grupę meczy to się nie dało oglądać. I co, no to by było na tyle, no. Z Hiszpanami zobaczymy, jak dalej, no ale ja i tak na dużo nie liczyłem, także darujmy sobie. Przewidzmy spotkania meczów na dzisiaj. Nie będę za długo, to nie będzie za długi film, bo chciałem po prostu zrobić film dłuższy później o transferach. To przejdźmy sobie do jakby przewidzmy mecze na dzisiaj i to przechodząc do pierwszego meczu. Będzie Węgry, Portugalia. Według mnie to będzie bardzo fajny mecz. Węgry trochę jak Czesi, też może nie kompleksowo dobra jakaś drużyna, ale mają te indywidualności jak on miał. Szoboszlai. Wypadło mi trochę z głowy, bo pamiętam go, bo był łączony z Milanem, także długo, dużo śledziłem, dużo oglądałem o tym piłkarzu, bardzo ciekawy piłkarz. No i myślę właśnie, że ja obstałem, że będzie 3-1 dla Portugalii i myślę, że ale Szoboszlai, właśnie dałem tego 1, bo myślę, że Szoboszlai walnie im bramkę, ale to i tak w komentarzach napiszę jakby kto i w której minucie. A Francja, Niemcy. Francja według mnie faworyt do wygrania całego mistrzostwa i według mnie będzie 4-2 dla Francji w tym meczu. Napiszcie w komentarzach, co wy myślicie o tych przewidywaniach, co wy myślicie o pięknym występie naszej reprezentacji i kto według was w dzisiejszych meczach strzeli, w której minucie. To by było na tyle ode mnie. Spotkamy się na pewno dzisiaj wieczorem, jeśli chodzi o transfery, i jutro podsumujemy sobie dzisiejsze mecze. Także z mojej strony to tyle. Życzę wam miłego dnia i do następnego.